Będziemy rozmawiać o wpływie alergii na dziecko i rodzinę, bo każdy rodzic, który ma w domu dziecko alergika, wie, że ma to ogromny wpływ na życie nie tylko dziecka, ale i całej rodziny. Największym problemem są alergeny wziewne, ponieważ są najtrudniejsze do eliminacji. Alergie na roztocza kurzu domowego, pyłki roślin, traw. Jest to przewlekła choroba, która dotyka zarówno dzieci, jak i ich rodziny, wpływając na jakość życia w codziennych aspektach. Dzieci cierpiące na alergie wziewne doświadczają nie tylko uporczywych objawów, takich jak kaszel, katar czy objawy ze strony spojówek, ale też problemów ze snem ze względu na wysoką ekspozycję na alergeny obecne między innymi w pościeli czy materacach. Wiemy też, że organizacja życia rodzinnego w domach, gdzie mieszka dziecko z alergią, jest często naprawdę dużym wyzwaniem, zarówno organizacyjnym, jak i czasowym i także finansowym. Do tego dochodzą oczywiście wizyty u lekarzy, badania, poszukiwanie dodatkowych sprzętów czy specjalistów. Chcielibyśmy też poruszyć temat długotrwałego stosowania glikokortykosteroidów i skutków ubocznych, ale przede wszystkim też porozmawiać o tym, czym jest odczulanie, bo moje osobiste doświadczenie mówi, że często rodzice dzieci alergicznych sami są alergikami. Pamiętają odczulania z czasów swojego dzieciństwa, które w mojej opinii zupełnie inaczej dzisiaj wyglądają i te obawy rodziców często przekładane są na podejmowane próby leczenia dzieci.